Sztuka jest ważna. Sztuka powoduje to, że ludzie mogą ze sobą rozmawiać. Może łączyć ludzi. Właściwie wychowałem się jako malarz na gruncie postimpresjonizmu polskiego. Moim profesorem był profesor Zdzisław Kępiński, który był jednym z najwybitniejszych krytyków polskich kapistów. I wyrosłem w duchu jakiejś admiracji do kapizmu. Swoją świadomą drogę rozpocząłem od analizy natury. Mieszkałem nad jeziorem i analizowałem naturę. Na czym polega? No to z jednej strony mamy tak zwaną intuicję, czyli że ja, moje ja bardzo kocha naturę. Nie mam na to wpływu, tak zostałem ukształtowany. Ale pod tym ja jeszcze jest to, co kształtuje pytania związane z naturą, czyli w jakiś sposób dochodzenia do jakichś, wchodzenia pod powierzchnię tej natury, czyli pytania rodzące się z zjawisk i tak dalej. Oczywiście na pewnych etapach człowiek nie posiada narzędzi takich, żeby móc od razu to swoje ja wypowiedzieć. Ten język się kształtuje. To są obrazy wielkoformatowe i wszystkie te obrazy są inspirowane wodą, zjawiskiem, żywiołem wody. Dlatego eksponuję tylko te 9 obrazów, ponieważ to jest taka esencja tego wszystkiego. A ponieważ to są realizacje przekraczające 20 metrów kwadratowych powierzchni płótna, ktoś może się zastanowić, dlaczego, proszę pana, to jakiś przejaw megalomanii, <laughs> że pan maluje takie duże rzeczy. Nie, to nie jest przejaw megalomanii, tylko to jest kontekst kultury do natury. Nie stosowałem do mojej obserwacji w ogóle urządzenia, jakim jest aparat fotograficzny. W ogóle mi do głowy to nie wpadło. Mimo że Francis Bacon pisał o tym, że należy <laughs> brać pod uwagę niesamowitość tego, impresjoniści, przyznałem to wszystko, ale jakoś wszystko robiłem odręcznie i impresją wzrokową. Ale zauważyłem jedno, że umysł dokonuje sam niesamowitej analizy I nie należy tego bagatelizować. Trzeba za tym pójść. I kiedy w 2000 tam którymś roku kupiłem pierwszy aparat fotograficzny, zrobiłem zdjęcie w Łazienkach fragmentu stawu. Już były komputery, miałem komputer. Normalną kliszową fotografię zeskanowałem, odbitkę zeskanowałem. I przyszedł do mnie kolega informatyk i mówi sobie, co ci z tym zrobić? Słuchaj, chcę to zapisać jako inspirację na dysku. No to zapisałem. Mówię, może, słuchaj, a może przerzucimy to na zdjęcie czarno-białe? Ja mówię, przerzuć. A może chcesz, żebyśmy odebrali półtony? Odbierz. I jak on dokonał tego procesu, jak już był ostateczny wynik odebrania kompletnie półtonów, została tylko kreska, wyszedł mój rysunek, który ja robiłem od 70. lat. Nie zdając sobie kompletnie sprawy, że urządzenie techniczne, jakim jest aparat fotograficzny, tak widzi po prostu zjawisko i tak można dokonać takiej syntezy. I to mi oczywiście nasunęło bardzo ciekawą myśl, która była też wcześniej poza aparatem fotograficznym, ale ja sobie nie zdawałem z tego sprawy. Mówię, Jezus Maria, mam nawet te odbitki. Nawet powinienem chyba je wziąć na wystawę, bo to <laughs> było niesamowite. Gdzie jest pokazywana prawda? Profesjonalny aparat fotograficzny kupiłem w 2014 roku. Tak. I dalej malowałem, przechodziłem różne fazy, ja już nie chcę wspominać o różnych rzeczach, które robiłem po drodze, ale wróciłem do natury i w pracowni zdarzył mi się taki przypadek. Robiłem taki strukturalny obraz w 2011 roku i rano się obudziłem, przyszedłem do pracowni i była cała partia obrazu przemazana. No, swetrem czy koszulą, przetarłem to wszystko. De facto w tamtych dawniejszych latach uznałbym to obraz już zniszczony, zdjął płótno, ale mnie to zastanowiło. Skąd ten fakt? Mam już po tylu latach nabrałem więcej cierpliwości i dystansu do tego, co robię. No i siedziałem, siedziałem, wyświetliło mi się, wziąłem szpachlę, zrobiłem gęstą farbę i po tym przejechałem. I nagle patrzę, Jezus Maria, zrobiło się coś bardzo niezwykłego. Nastąpił następny wymiar. No i poszedłem za tym i rezultatem tego odkrycia będzie ta wystawa. Oczywiście ta wystawa będzie znacząca. Pierwsza wystawa tak pokazująca, nigdzie te obrazy nie były de facto wszystkie prezentowane. To jest pierwsza prezentacja w Polsce tych obrazów.
Moje malarstwo nie jest mimetyczne. Czyli ja nie tracę życia na odwzorowanie dzbanka czy butelki, czy stawu, tak jak to wygląda, czy naśladując nawet odbitkę fotograficzną, tylko dla mnie to jest podstawa do interpretacji. Nie ma różnicy w przyjemności malowania na małym formacie i na dużym formacie. Na dużym formacie jest inny rodzaj pracy. Na małym formacie jest inny rodzaj pracy. Przyjemność jest ta sama, a czasami przyjemność na małym formacie jest większa po dużym formacie. To są odmienne światy. Natomiast duży format powoduje rozwój innego języka. To jest inny rodzaj działania. Tak jakbyśmy powiedzieli, że robimy kameralne przedstawienie w Domu Kultury dwóch aktorów, albo robimy realizację teatralną, nawet ta sama sztuka na wielkiej scenie Teatru Narodowego. Trzeba je zrobić w odpowiednim formacie, bo ten temat ma zakodowany już swój format. Ja portretuję od zawsze. Ale takie portretowanie, gdzie ja to jakby odnotowywałem, to jest no kilkanaście lat, ale już tak że katalogowo to może ponad 10 lat. Jak żył jeszcze Henryk Bereza, kiedy w Czytelniku się spotykaliśmy, robiłem mu okładkę tomu wierszy. Natchnął mnie Henio, żeby, mówi, namaluj portrety artystów, których kochasz, którzy mieli dla ciebie jakieś znaczenie, którzy cię kształtowali nawet jako młodego człowieka, nawet jeszcze nie malarza, tylko dzieciaka. No i na plenerze w Brdzie, gdzie jeżdżę od kilku lat, gdzie komisarzem jest Jan Wołek, na tym plenerze w zeszłym roku namalowałem prawie 30 portretów artystów. Większość tych portretów to są artyści, których znałem. To jest około 100 portretów. Ale to jest takie serce tych portretów artystów, bo portretów moich kolegów zrobiłem bardzo dużo. To jest takie, i to jest właściwie takie credo tego, co ja uważam za ważne dla mnie, jeżeli chodzi o sztukę.
Jeżeli chodzi o artystów europejskich, to jest Claude Monet, jest Georges Braque, Pablo Picasso, Francis Bacon i Giacometti. To są tego i oczywiście najstarszy z nich jest Rembrandt van Rijn, który miał ogromny wpływ na mnie jako chłopca. A z polskich malarzy Jan Matejko, Stanisław Wyspiański, Jacek Malczewski. Jeszcze z zachodnich europejskich malarzy jest, zapomniałem, Soutine. Większość tych portretów jest czarno-biała, bo to jest właściwie rysunek, można powiedzieć. A ileś z tych portretów jest już bardziej zaawansowaną strukturą malarską, nawiązującą tą samą jakby strukturą, jaka jest w obrazach związanych z naturą. I ja właściwie, jak portretuję kogoś, wytwarza się u mnie takie poczucie jakby wejścia w osobę. Ja nie muszę, to znaczy nawet koledzy, którzy obserwują, jak ja to robię, bo ja robię to bardzo szybko, że ja wchodzę tak i kilkoma, właściwie to jest syntetyczna sprawa, ja robię kilkoma cięciami pędzla i chodzi o istotę jakby, że to jest ten środek człowieka. Niekoniecznie skóra też są względne cechy, prawda, ale jest jeszcze poza skórą, jest to wnętrze, które albo się uderzy odpowiednio, ono jest w subtelnych dotknięciach. W 1993 roku wizja powstała budynku na podstawie jednego z obrazów, które prezentowałem na Biennale Wenecji. Stworzyłem rzeźbę. I następnie wysłałem tą rzeźbę, odlew gipsowy do Stanów Zjednoczonych, do firmy, która jedyna miała taki skaner wtedy na świecie. Jedna z firm współpracująca z NASA, która mi zeskanowała tą rzeźbę, to było 120 centymetrów. Nie było takiego skanera w Europie wtedy. I na podstawie tego skanu zrobiłem z grupą architektów młodych cały projekt. A poprosiłem jednego z najwybitniejszych konstruktorów polskich, pana profesora Jerzego Pawłowskiego, żeby zrobił opis konstrukcyjny. Wcześniej przygotowałem tą konstrukcję. Ja zaplanowałem, że to będzie po praskiej stronie, żeby scalić Warszawę. Przydałoby się nadal, żeby Warszawa stanęła na mapie Europy, miała Polska swój symbol i myślałem, że ta wieża stanie i będzie symbolem Zjednoczonej Europy.
Wystawom będzie towarzyszyć album. Album będzie obejmował tylko obrazy związane z naturą, ponieważ artyści dają. Dlatego album, który będzie towarzyszył tej wystawie w Miejskiej Galerii Sztuki, w Galerii Konduktorownia, będzie się nazywał Tobie. Ja nie robię to dla siebie, ja to robię dla ciebie. Tobie.